Witam Was, moi drodzy widzowie. Jak widzicie na załączonym filmie, są tutaj też fajne widoki. Ale nie jest to norma. Tak naprawdę miasto portowe, zawalone ludzia, ludźmi z całego świata, każdej maści. Powiem Wam, nie wiem, kto mi tam w życiu kiedyś tak gadał, że to jest taka zajebista europejska gospodarka tutaj. Jak uwierzcie mi, ludzie mieszkają tutaj jak w jakimś kurniku. Jak, jak lu-, ludzie tu mieszkają jak kurczaki w chowie klatkowym. Bloki od południa po północ tego Hamburga. Zobaczcie. Oni tu wszyscy pracują, nie? W tym porcie kontenerowym albo w jakichś innych fabrykach. Tak naprawdę ta europejska gospodarka polega na tym, że bogatych jest pięć procent i to są właściciele wszystkich tych spółek, tych wielkich korporacji, tego całego biznesu, a cała reszta ludzi to są pracownicy tych wszystkich właśnie, wszystkich wielkich firm, bez wiedzy, bez umiejętności. Widzę to na rynku pracy. Zresztą, słuchajcie, tak samo z Polski, jak dzwoni do mnie pełno ludzi, którzy szukają stanowiska, którzy szukają pracy jako pomocnik elektryka, nie potrafiąc niczego związanego z elektryką, z instalacjami elektrycznymi, ale totalnie niczego, nie potrafią nawet czytać symboli instalacji elektrycznej, więc no nie wiem, na czym by ta pomoc miała poma-, polegać, no ale nieważne. I w Niemczech też dostaję takie zapytania o pracę, więc dzisiejsza Europa jest pełna niekompeten-, niekompetencji i braku wiedzy, braku umiejętności, braku wykształcenia, braku chęci, braku w ogóle ambicji jakichkolwiek. Przykre to jest, ale trzeba lecieć dalej. Właśnie jadę na swoją budowę, którą tam robimy i niedługo kończymy. Dla tej budowy kupiłem pompę do szpachlowania za dziewięć tysięcy euro. Eee, mam nadzieję, że będzie z tego fajna, że będzie, że efekt będzie zajebisty. Robiliśmy już takie rzeczy. Także od instalacji po wykończenie wnętrz, wszystko po naszej stronie. Więc rusza to powoli, więc myślę, że niedługo uruchomimy jakiś nabór chętnych do współpracy. No ale liczę na to, że będą to ludzie z jakąkolwiek wiedzą i z umiejętnościami, z, jaką, z jakimikolwiek chęć, chę, chęćmi, chęciami, chęćmi. Bo póki co to, to jest jakaś tragedia.